Że
Ja muszę
tą kulasą tak idę.
No.
A, jeszcze z początku.
To teraz było, Tak?
Z początku.
Nie, kiedyś.
Kiedyś.
No.
A z początku tak podniosłem palce. Mówię, dajcie mikrofon, ja chcę zadać pytanie. Normalnie chciałem zadać pytanie, że on był premierem, startował na prezydenta, myślę, może mnie pomoże, a ja byłem bezrobotny. Mówię tak, chciałem zadać. Panie Donaldzie Tusku, wiesz pan, pomóż pan mnie w biedzie mojej, tak, w biedzie mojej.
Przyszli. Tamci.
I tak dalej. Mówię, pomóż. Chciałem powiedzieć. A on tak powiedział, że ja umysłowo chory. On powiedział, tak on mnie trącił. Przepraszam, Adam.
No.
O tak o trącił. Mówi, ty, słyszałeś, co na ciebie powiedział? Że ty umysłowo chory. Ja może bliżej jak do tego chlebka, może jak do kranu, żeby on mnie tak o, nie szarpnął, o tak o, o, wiesz, za kurtkę czy za, nic nie pamiętam.
No.
Cię zatrzymałem cię.
No, to by to inną kulasą dostał by w łeb.
Nie, nie miałeś wtedy nic. Z pięści byś dał dla Tuska. Ja żałuję, że cię powstrzymałem, wiesz? Bo może jakbyś ty walnął go w ryj i był, że tak powiem...
Siema Natalia!
Dostałby w ryj Tusk, to może by nigdy nie doszedł do władzy.
Nie było kaszanki.
Ale mamy.
To dobre, dobre, Pewnie, że może być.
Może być?
Przyjedzie ktoś z kaszanką.
To jest bardzo dobre. To jest
Ale mamy.
Trzy sklepy zwiedziliśmy.
Kiełbasa biała, rusztowa.
Ale mamy kaszankę. No, Krzychu zaraz
Wszystko mamy, wszystko mamy. Ale to już tam na grill tutaj.
Połóż na stole na razie. Alo.
Krzysiu!
Krzysiu, mam dla ciebie boomboxa.
No. O, super. Działa?
Ja takie mam.
Tylko kabel trzeba.
Krzysiek!
Działa?
Ej, Adam, pokaż, ile rzeczy przywiozłeś dla Krzyśka.
Baterii trzeba.
Swoich.
Alo. Alo!
Kabla trzeba. Kabel trzeba.
Zaraz się znajdzie.
Przewód to przewód, ale patrz.
Torbę butów,
I baterii trzeba.
Baterie trzeba mieć cztery takie duże.
torbę ciuchów
R20.
I tablet.
Ale nie trzeba baterii, jak kabel jest.
Jak kabel to tak, ale jak bez kabla to tak.
Ja wiem. Ja znajdę taki przewód.
No jak to działa, no to fajnie było, nie? To jest CD.
O!
To jest CD.
O, nawet jest.
Kabel.
To odwrotnie włączone.
Pokaż Krzyśkowi, ile swoich rzeczy masz.
Tak musi być.
Pokaż, z dwoma
A tu magnetofon.
No.
I jeszcze radio tu jest. Radio.
Krzysiu! Zobacz, patrz, przyszedł.
To są moje dwie rzeczy.
Cały jego majątek. Cały jego majątek.
Ale dla Krzysia oddaję?
Nie, to jest cały jego
No ja.
No i co, znalazłeś tego powerbanka?
majątek.
Co?
Weź postaw na stole.
Postaw na stole.
On mówi, że też nie.
Masz, dobrodzieju, postaw na stole.
Posiał gdzieś.
Żeby to się nie, ale klapkę nie zamknij dobrze, żeby nie zgubić.
Posiał, ja myślę, że posiał.
Tak, tak.
Nie, już nie. Już
Musi być akuratnie, Krzysztofie. O, teraz jest akuratnie.
W zapasie.
O, rączka.
No, super.
Tylko kabla trzeba znaleźć takiego.
A takie kable to każdy ma, to wiesz.
Co się kupi tam?
A muzykę chcesz, Krzysiek? Ja mam głośnik. Chcesz?
No to dawaj, dawaj, no, dawaj, oczywiście.
Przynieść, tak? Dobra,
No, Nie, on
A masz przewód?
To na baterię.
wszystko ma, dawaj, dawaj. On takie pytanie zadaje bezsensowne, zamiast zrobić to no, pyta się, Pyta się, no.
Wjechać tylko na podwórko.
Nie pyta się, pyta się chorego, zdrowemu się daje.
Pyta się, to brzydkie słowo.
Zdrowemu się daje.
Zdem plecek.
O?
No.
Zdem plecek.
Plecak?
Adaśko. Plecek zdem.
Plecy będą boleć.
Właśnie.
Nie, powiedz, poproszę zdjąć plecak.
Prosi to w chlewie.
A ty zawsze to ze świniami prosi.
Do trzody tak.
Prosi, to się świnia.
Prosi.
O, brawo!
No. A nazywałeś swoje świnki imionami?
Nie.
Czy świnia to świnia?
Świnka to świnka.
Mógłbym powiedzieć Kacperek,
Świnia numer 1, świnia numer 2.
A, nie.
Wojtuś i jeb, dzisiaj zabijemy Wojtusia.
Adamko.
Jeb.
Adamko. Szczota.
Czemu tak brzydko na mnie mówisz?
Jak miałem trzy jamniki.
A bo ten się
No.
Bolek, Lolek i Tola.
nazywali.
Co?
A ty pamiętasz, co chciałeś zrobić?
Tola zmarła po 2 tygodniach.
Tak.
Co, no co ja chciałem zrobić?
Bolek po 12 latach, a
Nie wiem, co ja
Mhm.
Lolek
Nie wiesz
miałem chcieć.
po
co?
No mów, mów.
14.
No mów.
No.
Namalowałeś na flagi polskie, faszystowskie, niemieckie te oznaki.
No. No. Co? Kto tak powiedział tobie? Kto ci...
Kurwa, ja w domu byłem u ciebie.
Ale kto ci to powiedział?
Daj mi kończyć.
No dobra, kończę.
Ty wyniosłeś, bo mnie flagi się zniszczyli polskie, a nie było gdzie kupić, już było święto.
No. No, no. No. No, no.
On mówi,
Będziemy mieli muzykę.
Możesz? Możesz tam do wiadra?
ja
Dziękuję.
mam flagi.
No, no, no.
Nie? A nie wiem, czy to Oskar pojechał, czy kto.
No. No, no, no.
Jest ze mną.
No, no, no.
I wiesz, powiem tobie, że ty wynosisz namalowane faszystowskie daj mi
No. No. No, no. A.
Adam!
kończyć.
Czecze!
No, no, no.
Oznaki.
No, no, no.
Natalia,
Ten człowiek,
Zaraz.
łącz się bluetoothem i puść muzykę.
Który Adam? Adam czy Adaśko?
Czecze, czecze!
ten
Będzie
No, cio,
człowiek,
problem.
Adam
cio, no.
Bo?
Czecze, skocz!
Prawo
wiesz, mówi tak.
Co jest?
autorskie.
Chodź, bo...
No, no, mów.
Krzysiek,
Nie można
No.
zobacz,
zarabiać na filmach.
O kurwa.
co ta flaga.
Nie, Natalia, na razie nie, nie
No, no. Kto
A ty mówisz tak.
puszczaj muzyki.
tak mówi?
Nie.
Ty, bo
Wiesz dlaczego?
Ja tak
Prawa
nie
Bo prawa
mówię?
człowiek.
autorskie.
No.
I no.
autorskie na filmach wejdą.
A ja mówię, co?
Filmy nie ten, no.
No.
Pojebane, nie?
No, niestety.
Zobacz, co Adam zrobił.
No.
A mówię,
No to, a ja mówiłem, co Adam zrobił? To Oskar mówił.
A to...
no Oskar mówi.
A Oskar.
No.
Ale ty nie widziałeś tego, Krzysiek, tych flag.
No.
Czy widziałeś?
A ja nie widziałem.
No, no dobra, no, no, no.
A, no to nie widziałeś, no.
I tu z przodu on miał powiedzieć i z tyłu.
Nie, słuchaj, słuchaj, słuchaj. No, no, no.
Wiesz, wszędzie. Na Lublin.
A wiesz, co Oskar mówił o tobie też?
No, no, no.
I wiesz, zaraz, zaraz,
Wiesz, co Krzysiek mówił?
Dobre?
No, no,
No.
zaraz.
no, no, no.
Organista dobre?
No.
No mów, mów.
I wiesz, ja patrzę, faszystowskie oznaki.
No. Mhm.
A on, ja mówię, Adam.
Albo gotowe.
Ale tam pisało o tako F, A, Sz, Y, S, T,
Gotowe. Już daję Krzyśkowi.
5 minut jednak
O,
To jest mój?
gotowe.
W, S, K, I, E, O, Z, N, A, K, I, tam tak pisało? Faszystowskie oznaki?
Już nie pamiętam, wiesz, Adam, wiesz, ale mnie powiedział ten Oskar, mój patrz.
A, nie pamiętasz. <laughs> Oskar. Powiedział, no.
Pokazał nawet, mój patrz. A mówię, Adam, ja z tym mam jeździć?
No.
A on mówi, ty, ciebie
Jaki to fałszywy typ jest.
No.
ukarają policji.
Ale on, Oskar się nie zna.
Czekaj, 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 czekaj. Czy ciebie ukarają?
Ale my ci, Krzysiek, my ci chcemy powiedzieć.
Już nie wiem, czy milicja jeszcze była, czy policja.
No.
I mówi tak, ciebie ukarają.
No, no, no.
Ja mówię, z tym, a ty mówisz tak, mama twoja obecnie na maszynie
No.
Bo ci ostygnie.
zarąbi i tak dalej.
Masz, Krzychu, kaszanę.
Nie, takie...
Wiesz, ja to biorę.
Nie, ja tą.
Nie, no to jak, widzisz, to
A ja to.
Dobra.
jest gospodarz decyduje.
A, no tak.
No, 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 no.
Masz. Nie.
Dobrze.
Aha.
Ketchup chcesz?
Co?
Chcesz? Ketchup chcesz?
Daj trochę.
Dobra.
No, mów, no.
I powiem, ja mówię, ja z tym mam jechać, jako Oskar mnie pokazał, ja mówię, ja z tym mam jeździć?
No, no. No, no, no.
Chcę, żeby nie lejcie ja ci powiem ile.
No, no. O, ładnie.
Dobra.
Pięknie.
I wiesz, ja
No.
<laughs> Musi być dokładnie.
mówię, ja nie pojadę więcej.
Aha.
Akuratnie.
Przyjechałem do domu, a mama mówi, co tak prędko?
No.
Ja mówię, wiesz co Adam chciał zrobić?
No, co chciał?
Polskie flagi, na polskich flagach niemieckie oznaki.
No. Jakie?
Niebieskie?
Niemieckie.
A to teraz jest niemieckie.
Niemieckie!
Wtedy były
Niemieckie! A ja zrozumiałem
Niemieckie.
faszystowskie, teraz są niebieskie.
niebieskie.
Ja myślałem, że niebieskie. A to niemieckie. Okej, dobra, no.
Wiesz, oznaki i wiesz, powiem tobie, że ten Adam, że dobrze mnie Oskar zwrócił, ostrzegł, wiesz,
No. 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 Ostrzegł cię. O, ostrzegł, Oskar.
Ale Krzyśku,
tak,
ja chcę powiedzieć, że Oskar taki film nagrał.
Smacznego tak w ogóle.
No, no, no. No.
Nagrał niedawno taki film i mówił, że żebym nie skłamał, czekaj.
No, no, no.
Że wiózł kiedyś Bogusia na badania po jakieś wyniki na Bema ulicę i przyszedł i że taksówką trzeba było jechać i że pieniądze dała na taksówkę jemu twoja mama,
tak,
Tak.
tak,
a wiesz, i powiedział, że twoja mama trzymała pieniądze w...
gdzie?
Już lepiej nie mówić.
Nie, powiedz, ja chcę usłyszeć.
On tak na filmie powiedział, my możemy znaleźć ten
Tak.
No,
film.
No.
gdzie?
Trzymała w... Tylko nie pamiętam, czekaj, z przodu czy z tyłu?
Z tyłu.
W piździe czy w dupie?
W dupie, w dupie.
W majtkach i chyba w dupie.
Wiesz co?
No.
Jak ja spotkam Oskara, to jak powiesz, że on kurwa w tym sądzie,
No. A ja go nie, ja nie chcę z nim mieć nic wspólnego już. No.
Już nie chcesz nic
Z
Ale wiesz.
wspólnego?
w sądzie
Oskarem!
A, z tym!
jego chcieli zatrzymać, Oskara.
Ale on cię ostrzegł.
No.
<laughs>
Jego chcieli zatrzymać, bo ja miałem sprawę w
No,
Tak.
sądzie, wiesz, i ja nie wiedziałem, siedzę tak na
no.
Tak.
ławce, z tą kulasą.
Ale to od razu, Krzysiek, wyjaśnijmy.
Ale czekaj, czekaj.
Ja wiem, bo ja chcę dopowiedzieć do końca ten film.
No, no, no. Ale, no.
<clears throat> Ja
No.
Krzysiek, posłuchaj Rafała do końca.
Ja tylko jedno zdanie, Krzysiek.
Niech on dokończy.
Nie.
Później ty będziesz mówił.
No nie, jak Krzysiek mówi.
Ale dokończ, dokończ, dokończ.
Bo potem widzowie coś, bo się okazało, myślę, że on kłamał, wiesz?
Słuchaj.
No.
Bo jakiś widz go zaczął tak podpuszczać, nie?
Wymyślił to.
No.
Bo mówi tak, ale ty się nie brzydziłeś wziąć od mamy Kononowicza tych brudnych pieniędzy śmierdzących z dupy za taksówkę? A on nagle, wiesz, się połapał, że sam, wiesz, jak gdyby kłamstwo, bo powiedział, że wziął te
No.
Dotykał tego.
pieniądze, nie dotykał, nie?
No.
I on mówi, ale te pieniądze, co ja dostałem, to nie były akurat z dupy.
No. Brudne pieniądze. No.
Tylko skądinąd.
Przepraszam bardzo.
Pachnie.
Jak spotkasz Oskara, to powiesz, że on zarobił w ryj.
No.
Ty, a gdzie on mieszka, Rafał? W Łapach czy gdzie?
Co?
Teraz to ja nie wiem.
Gdzie on mieszka?
Nie, to nie Chodor! To nie Chodor.
A mówię właśnie o Oskarze B.
Jedz, Krzychu, bo ci wystygnie.
Zaraz.
Teraz nie wiem gdzie.
I wiesz co,
No.
Ukrywa się.
Rafał, powiedz jemu, Adam,
No.
Ukrywa się, no.
Krzysiek, ty powiedz na filmie, czy to prawda jest, co on tobie zarzuca. Czy mama pieniądze trzymała?
nie, mama pieniędzy nie trzymała,
No i proszę.
Bzdura, bzdura.
Tak.
to jest bzdura, okrutna bzdura, a powiedz
Właśnie chodzi, żebyś się wypowiedział.
No, no.
jeszcze, że jak pokażę dla tego nowego lokatora swego, tego człowieka, to on zajebie jego.
Mhm.
Oj tam.
Na przykład.
Może.
On zajebie jego.
<laughs>
Wiesz, zajebie.
Tak, ja.
Dlatego, że wiesz, nie będzie tak mnie obrażał. A jeszcze tobie powiem,
Smacznego.
Tak.
Rafał, że siedzę
No obraża cię.
Obraża, no.
w sądzie na ławce, na poczekanie sprawy.
Dla wyświetleń go obraża, no.
No.
Tak.
Pamiętam.
To było, tak.
Nie, to niedawno było.
Niedawno. I on do ciebie się rzucił.
No.
On do mnie cię
Rzucił się.
Z kamerą.
rzucił, wiesz, z kamerą, a mówię, co ty mnie filmujesz?
To tak.
No.
Nie? A koło mnie siedziała adwokatka.
Jedziesz tą kisielką, czy nie?
Mhm.
Tak.
Moja, wiesz? I co?
No.
Adwokatka co ja mówię? Panie, chodź pan tu do mnie.
Mhm.
A ten uciekł, wiesz gdzie?
Tak.
Do kibla.
Do toalety damskiej.
Ja byłem wtedy.
O, organista był wtedy z tobą.
Byłeś przy tym?
Do toalety damskiej.
No.
On świadkiem jest.
Wiesz, do toalety damskiej uciekł. Przyszli policjanci, bo adwokatka poszła do tej, przeprosiła sąd, poprosiła sędzinę inną, ażeby Kononowicza wprowadzić do sądu, żeby siadł z boku, bo ten człowiek chce powiedzieć i tak dalej.
Tak. No. Tak.
Sędzina ta, nie moje sprawy, co prowadziła, mówi,
Nie.
Mhm.
bardzo proszę do adwokatki, niech na ławce sądzie pan Kononowicz. Poszła na dół, zadzwoniła telefonu, żeby przyszły dwóch policjantów, mężczyzn.
Mhm. Mhm.
Nie pilnowało, wtedy powiedziała do adwokatki, jest policjanci? Jest. To niech wyjdzie pan Kononowicz na ławkę. Pilnowali, a wezwali policjantkę kobietę. Kobieta miała prawo wyjść do swojej toalety damskiej.
Mhm.
Powiedziała, wyjdź pan, proszę nie nagrywać, bo jeżeli nie, to pan na dół pojedziesz.
Mhm.
I znikł, tak jak nie wiem.
Jak kamfora.
To hejter jest.
Nie wiem teraz gdzie on jest.
No.
Nie, on mu się wydaje, że on ma super newsy. Że ludzi zachwyci super wiadomościami. Tylko że on te wiadomości wymyśla.
Ale on kiedyś przyjechał pod bramkę i mówił, że Krzyśka do roboty.
Nie, że nie da się dojść.
Krzyśka do roboty zagoni.
Tak, tak.
Oskar Krzyśka do roboty.
Do ciebie do roboty Oskar zagoni, wiesz?
<laughs>
Czyli po połowie.
Wiesz co?
Zagoni cię.
Ja byłem u jego w łapach.
Batem.
Byłem w łapach.
To nie Chodor.
To nie on. To nie on.
To nie Chodor.
Mówimy o Oskarze Wądołowskim.
A!
To co
Oskarku.
Ten, co wyskoczył
sądzie z długimi włosami.
Oskarek.
Tak.
do Wiczenia, tego
Ta, Oskorek. Oskar.
No.
redaktorka.
Oskarek. Ta, o tak, tak, na Woodstocku, że go tam
Co?
Miecugowa.
Miecugowa tykał, a Miecugowa
Kartonem.
Co
Uderzył.
umarł rok później na raka.
zmarła dla jego
Zmarł rok później
Umarł na rak.
dziewczyna.
Miecugów, tak?
Ona nie zmarła, ona nie zmarła, ona się powiesiła.
Wiesz, co zmarła dla jego O, jeszcze lepiej.
To co innego.
Dziewczyna. Dziewczyna.
Samobójstwo
No,
Tak.
popełniła.
tak. No.
No. Ale on już zapomniał.
A wiecie, że Rafał z tunelu tego
Już bryka dalej.
Mhm.
Nila skoczyła dziewczyna?
Czytałem, no.
Kogo?
W tym nowym tunelu, tak z miesiąc temu, skoczyła z tunelu na jezdnię i
Kto?
Tak.
zabiła się.
Kto?
I
A to było,
Jakaś kobieta.
samochód ją przyjechał.
ty, Rafał, było,
Tak, kobieta.
Tak? W
zaskoczył go szpilem.
Tak. W
Białymstoku?
Tak.
Białymstoku, no. Tak
Tutaj o,
O ja
z miesiąc temu, no.
na Świerdolfa Nila.
pierdolę. A dlaczego? Nie wiadomo.
Nie wiadomo dlaczego.
Samobójstwo.
Tak.
Straszne.
Wiecie tunel?
Nie, to nie było
Nie samobójstwo!
Nie było? O.
samobójstwo, tylko ona szła na Kokszona.
Adam! Udana próba samobójcza.
I
Nie,
No.
nie, szła na Kokszona, przecież to moja
poczekaj, tu jest.
Nakoksowana.
znajoma.
Nakoksiowana.
Znajoma.
I
Tak.
Znał ją.
szła przy barierce.
Tak.
I się
I
No.
przechyliła.
spadła po prostu.
Tak, bo ona szła torami po górze i spadła na dół.
A że ją samochód przyjechał
Nie wiedzieli
A,
jeszcze, no to
dlaczego, co się stało.
przypadkowo.
przypadkowo.
A wszyscy myśleli, że samobójstwo. No.
No, wszyscy myśleli.
Nie, to po prostu jej się włączyła nieśmiertelność.
<laughs> No, po koksie myślała, że
Nieszczęśliwy przypadek. I ona szła po tej barierce, tak?
Przed barierką.
Ale coś jej zakręciło się w
po torach po górze.
Jak jest tu tunel, a tu
głowie.
No.
barierka. I się spadła po prostu, spadła.
No tak, to tak samo zginął mój perkusista.
Ona nawet nie wiedziała. No.
Miał 27 lat. Na 27 lat on grał w Koko Koko Eurospoko.
Tak. Mhm.
Tym na Euro 2000.
Teledysku? Czy ze piosence?
Tak, on tam grał.
Tak.
No.
2012.
Wygrał nagrodę z tymi babami starymi i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Oni śpiewają Koko Koko Eurospoko jest wysoko.
Było coś takiego, tak. No.
I on ze mną pracował w Carrefourze, ale
Tak.
Tutaj w Białymstoku?
w Warszawie.
W Warszawie.
W Warszawie.
No.
I on po prostu brał narkotyki jakieś tam, nie? Na urodziny swoje chciał na trzecie piętro skoczyć na balkon, pośliznęła mu się noga i się zabił, no.
No. Tak.
Bo myślał, że nieśmiertelnym jest Spidermanem, że on skoczy.
Nie, przepraszam, Adam.
Rozumiesz?
Ja z piątego piętra spadłem, nic mi się nie stało, ale to tylko dlatego.
Z piątego? Ile to jest metrów?
Chuj metrów.
To jest co najmniej 10.
36.
36? On, wiesz, że on z 36 spadł i żyje i tu siedzi z nami i patrzy się na ciebie?
No właśnie, Jak to się stało, że przeżyłeś?
No, a na co spadłeś?
Słuchajcie, wyszedłem z kolegą po flaszkę. Piliśmy u niego normalnie.
Aha.
Wyszedłem z nim po flaszkę, a u niego drzwi zatrzaskowe, że tylko kluczem może otworzyć.
No.
Nie wziął kluczy.
I co?
Wracamy z flaszką. Mówię, kurwa, kluczy nie mam.
Zamknięte.
Ja mówię, to ja ci wejdę.
No, zamknięte. No. I chciałeś przez okno wejść, tak?
Przez balkon.
No, to samo tamten próbował, tylko jemu się nie udało. Tobie też się nie udało, ale żyje.
A ja miałem takie szczęście, że świerk z tyłu był i na tym świerku zjechałem plecami.
A, na drzewo spadł, drzewo zamortyzowało upadek.
A. Ja pierdolę.
Się ugięło, wiesz, i...
2 miesiące tak o. Cały podrapany.
Połamany. Podrapany.
Ale nic mi się nie połamany, nic.
Ale żyjesz. Ale żyjesz.
Nic nie połamany nawet.
No.
Zjechałem po tym drzewie po prostu.
Zjechał po drzewie.
Fuks.
Ja pierdolę.
Miał szczęście, że tam był świerk, a nie...
Miałem w chuj szczęścia.
Trzeba sadzić drzewa.
A jakby kamienie były, to byś kurwa jak jajko się rozbił.
Nie, no to koniec.
Ty, ale jak leciałeś, to kurwa
Dokładnie.
Czułeś?
obsrałeś pory?
Czułeś?
Nie.
Ale wiedziałeś, że lecisz?
Adam!
On nie kojarzy.
Wiedziałeś?
<laughs> Był
Adam!
Ja z
Cio.
nakoksowany.
czwartego na piąte
Mleka pij.
No.
nogę tylko taką
Mleka?
No.
i but mi się obślizgnął.
No.
Aha.
Już wiedziałem, że lecę.
Aha.
No, jemu też się obślizgnął.
I tylko myślę, aby w tą choinkę.
Z piątego piętra koleś przeżył.
Aha.
Odkręć.
To więcej...
Z piątego dwa razy z trzeciego.
Ty miałeś więcej szczęścia niż rozumu, bo to ty nad tym nie panowałeś.
Niż rozumu. Tak. No nie.
To był
No.
To jest chwila, to jest tak obstryk i nie ma.
fart, fuks. Tak, i już.
No.
Dokładnie.
No.
No a tamten z trzeciego nie dał rady.
To ty się już rozpakowałeś, czy nie?
A ty bez laktozy pijesz, tak?
Będziemy czas.
No z ciuchów.
Bez.
Bez laktozy.
Ale niekoniecznie, nie. Najważniejsze 2%.
A bez laktozy jest słodsze. Zauważyliście to?
Jest.
Nie, bo nie piję takiego teraz.
Jest słodsze. Inny ma smak, jest słodkie.
W ogóle nie piję.
Dwa razy słodsze.
O! Wy wszyscy mówicie, że mleko jest słodsze.
No to bez laktozy jest słodkie.
Co tam, Adaś?
Adam, do ciebie mam pytanie.
Mów.
A trzech Adamów na jednej ławce się spotkało.
Krowę widziałeś?
Co?
Krowę widziałeś?
No i co teraz zrobić?
No widziałem krowę, no i co?
Krowa co je?
Trawę.
No co? Oto, oto.
Trawę.
Kurwa, miałem kabel co wziąć dla ciebie i zapomniałem.
O, oto co tu rośnie.
Tu jest
Ja mam, spokojnie.
Trawę.
cukier?
W trawie?
Nie ma.
Nie ma.
No.
To dlaczego piszą, że jest cukier?
No bo jest.
Jak wszędzie.
Jest?
Jest cukier.
Bo krowa jest...
Nie ma.
Bo
Nie ma?
Nie ma.
krowa ma słodkie życie.
Słuchaj.
A buraki jakie?
Jak nie ma, jak jest.
Przepraszam bardzo, a buraki jakie je?
A, krowa może buraki je też, o.
Ale jakie?
No,
Jakie chce.
Pastewne.
Jakie chce.
cukrowe.
Brawo.
No.
Jakie chce.
Pastewny czy cukier jest?
No, robi się z tego cukier.
Jest, jest.
Nie ma.
No.
Wiesz, cukier z czego się robi?
No.
No, z
Z jakich buraków?
Z cukrowych
buraków, no.
No.
buraków.
Cukrowy, no.
Tak.
To co wy pierdolicie, jak tak powiem, o Chopinie, że nie umiecie zagrać melodii,
No. Mhm.
a mówicie, że jest cukier jest. No, co? To jest kłamstwo.
Ty, to pozwij
Bo żeby...
Pozwij.
mleczarnię. Wygrasz miliony dolarów, jeżeli masz rację.
No.
Ale wątpię, że masz rację.
No.
Słuchaj, jaka to mleczarnia robiła?
Czytaj, czy tam cukier jest.
To Biedronka, Kostrzyn. Koło. Pozwij koło.
Czekaj, przeczytam, czy tu cukier jest.
Pozwij Grajewo
No.
Ja wiem.
i mleczarnię jakąś tam.
A w składzie co pisze, Krzysiek? Pokaż właśnie, zobaczymy.
Wszystkie mleczarnie pozwij, że kłamią.
Skład pokaż.
Wartość odżywcza produktu, w tym cukry 4 gramy.
Kononowicz kontra mleczarnie Polski.
W tym cukry, faktycznie, kurwa.
Ja powiem jedno.
Mhm.
Te mleko
Nie ma żartu, bo krowa nie
4,7 grama.
to nie jest mleko.
je cukru.
Nie no, więcej, bo...
Ja powiem tak.
No, bo to w 100 gramach, a to jest pół litra, to
Tak,
Co od krowy mleko?
będzie z 20 gramów cukru.
Tak.
To nie te.
Czyli
To jest lura.
To nie jest to mleko.
to musisz poczekaj.
To lura, to jest jakiś...
To 4,7 razy
Tak.
Woda...
10, czyli będzie
A wiesz co tutaj jest jeszcze?
Bo to litr jest,
47 gram, no.
Nie wiem.
dokładnie, to jest litr.
Czyli 47 gram, to
Farba biała.
Nie.
dużo.
Proszek iści.
Tu?
Co jest?
Tak.
Ixi, proszek Ixi.
A wiesz dlaczego dają do mleka proszek iści?
Nie.
Żeby się nie psuło mleko.
No dlaczego?
Do pasteryzacji.
Tak.
No.
Żeby się nie zsiadło.
Nie wiem.
Tak, bo
No.
Żeby się nie zsiadło.
bakteria zabija.
Brawo.
Żeby się nie zsiadło.
Ja woziłem wiele
Jak mleko może pół roku stać w
No.
lat
lodówce?
Tak.
Jak świeże mleko od krowy
mleko, zbierałem korownika z mleczarni
Zsiada się.
3-4 dni i się zsiada.
No widzisz? Jakie
i do mleczarni zawoziłem,
Śmietana się robi, no.
mądrości życiowe można tu słyszeć.
widziałem na własne oczy, jak kobieta przyciągnęła o, stos proszku iksi.
No.
Mhm.
No.
Ja sam wiem, bo na wiosce wychowany, no.
I ja myślałem, że ona będzie mieć baniaki.
A to jest najbardziej znany proszek za komuny
Za
A ona tak.
Ixi.
komuny?
Już on chyba nie istnieje.
Bach.
Ale proszek
Bach.
Jest.
drogi był.
Do czego?
Jest jeszcze Ixi?
Jest jeszcze.
No.
Nie wiem.
Ale to już nie to samo.
Do mleka.
Nie mam telefonu, bo bym
A to już nie to
Mieszadło
zobaczył, kurwa.
samo.
włączyła
Chyba nie.
Daj telefon.
To już nie to samo.
elektryczne. To wiesz, rozbija.
Teraz wybielacz Acze wlewają.
Ja mówię, pani, ale pani proszek ci sypała teraz.
Ale to też nie to samo.
To też, tak.
No.
No.
To też nie to samo, bo to jest wszystko eko.
A wiesz dlaczego pan? A ja mówię, nie wiem.
Eko sreko.
Żeby
Eko jest
Czyli
mleko nie siadło
okej.
nie może być
przez mleko.
Eko sreko za daleko.
tyle chemii w chemii.
A to nie jest szkodliwe?
Nie może być tyle w chemii w chemii, co
No?
To nie jest szkodliwe?
było.
A jak tobie się daje?
No, mi się wydaje, że jest.
I dla mnie się wydaje, że jest.
To po co pijesz?
No.
Co?
Po co pijesz, jeżeli jest szkodliwe?
Po co piję?
No?
Bo lubię.
A co będę pić?
Kup kozę, prawdziwą kozę. Koza by ci tutaj zrobiła
Trawnik żarła.
No.
Trawę wyżerała.
czyściutko.
<laughs> Nie trzeba byłoby kosić.
No. No.
No.
Koza ma zdrowsze mleko niż krowa w ogóle.
Zdrowsze. Zdrowsze.
O, i koza jeszcze do czego innego się nadaje.
Tu?
<laughs>
<laughs> Tu poruchasz, tam wydoisz.
Do czego? Do czego? Do czego?
Tak
Ej,
<laughs>
słyszałem.
zaczekaj, zaczekaj.
<laughs>
Zapytajmy Rafała,
Ale czemu ta koza wabi się Leon? <laughs>
do czego koza się nadaje. Rafale, do czego koza twoim zdaniem się nadaje?
Na smyczy można na spacery chodzić.
A ty szedłeś z kozą w Warszawie na spacer.
O, właśnie, na Legii.
Takie zdjęcie widziałeś na Legii.
A to nie ty zawiozłeś. No.
Kibice Legii, tak, bo to maskotka jest, koza.
Nie, to ciebie podeszli ci
To dokładnie.
Tak.
pisowcy i tam ten.
No ale nikogo nie obrażajmy.
No tak.
Taką mają maskotkę.
To był staruch.
I powiem tobie, Adamie,
Legia ma maskotkę kozy?
Ten staruch.
Że-
Zaprosili kiedyś Krzyśka, przyjechali po niego, odwieźli
No.
Co chciałem mówić, jak ty mnie przerwałeś?
O mleku mówiłeś, że mleko.
A,
Pochód kibiców.
O mleku.
No.
Na przodzie koza i Krzysiek Kononowicz.
Powiem tobie, jak ja byłem na wsi,
A kiedy to było?
No.
tam, w Wilkowie, to od krowy, to jest inne mleko, a to jest
To dawno jakieś tam są filmy na internecie. Potem gniazdowy, wiesz, prowadził ten, na, wiesz, na żylecie.
Inny smak, inny smak.
Człowieku,
To w ogóle inny smak.
ja od tego mleka zachorowałem.
Tak, tak. No.
Bo to nie jest mleko.
Ale to wiesz, to złośliwie zrobili.
To jest sztuczne mleko.
Chcieli, wiesz, pokazać kibicom Jagiellonii, że wiesz,
Napój mleko podobny. Ale nie, nie mleko.
Pokaż mi Krzysiek na chwilę to etykietę.
Aha.
Ja
Prawdziwe mleko jest od krowy prosto z
Legia Jagiellonię,
Patrz, żeby nie wylał.
No tak,
Warszawa ośmieszyła Białystok.
No. Prosto z cycka to jest mleko prawdziwe. A to nie jest mleko.
Jak ja, gdzie idziesz?
Ale ludzie z miasta innego mleka nie pili.
Oni chcą na chwilę do auta.
I nie widzieli mleka prawdziwego. Nie wąchali nawet. Nie?
Ja piłem.
A ty piłeś,
Przeczytaj tą etykietę.
Ja wiem.
ty piłeś, bo ty byłeś na wsi i miałeś dostęp do krów.
Nie do jednej
No.
krów.
No krów.
No.
Do wielu.
No mówię krów, a nie krowy.
On kole też pije, czy tylko mleko?
O.
Kole pije, tak, lubi.
Ja tam opowiem historię.
Tylko że no teraz jak może, to zero
Opowiem.
No.
kupuje kole.
Aha.
Zero cukru.
Dziadki wszystkie, jak wydoi się krowę, to po wierzchu taka, wiesz, piana.
Tak. Weekend
Jest, jest.
No, tak.
Dobra, a czemu tej muzyczki nie ma? Muzyczki.
Nie, muzyczki nie będzie, bo prawa autorskie na filmach potem będą.
Nie może być.
Zepsuty jest?
Będzie zagłuszać, co gada.
Wytną, wiesz?
No.
I wiesz,
Ale RPO ja mogę puścić.
Zbanują mu.
Nie.
O, RPO ja możesz, tak.
Mój. Mogę.
Nie.
Jest prawa, są wolne.
Ale to, czekaj, to ci włączę.
Włącz.
Ale to Krzysiek nie lubi tej muzyki.
No to wyłączę.
I wiesz, powiem tobie, że Adam nie puści tego bębnienia dla mnie tutaj. Nie,
Nie, no cicho, cicho puścimy.
Nie puszczaj, Adam, bębnienia potem. Jeszcze czekaj, bo ja ważny temat z Krzyśkiem chcę poruszyć.
Cicho puścimy.
Nie puszczaj.
Na chwilę, Adam, przerwa.
Dobra.
Zamknij.
Ale ja czytam, ja nic nie puszczam.
Poczekaj. Krzyśku.
I wiesz,
A, to dobrze.
Ja póki się nie przebrałem, to chciałbym tutaj dokosić wszystko, ale nie będę
po wierzchu taka była, jak ja krów, to taka piana była na wiadrze.
Tutaj?
No tak, zawsze tak jest.
A, to trzeba kosą, tak?
Zawsze.
No.
I ja tą pianę
Albo kozą.
Albo kozą.
nie lubiłem.
Ale nie będę butów i nogawek
Koza, koza.
Dla
brudził.
To jest ta serwatka.
taty, dla mamy, dla brata starszego. Nie lubiłem.
Serwatka to jest, nie?
Wiesz, nie to, że, wiesz, ale mnie brzydziło to.
No brzydziło, no wiem.
Wszystkie mówili tak. To nie jest serwatka, tylko tam jest, wiesz co, śmietana była.
A, śmietana, no.
I wiesz co? Dziadek mówi tak, dawaj, dawaj, oddawaj to. A to same miód. A wiesz co ty oddajesz? Krzysiu, a ja mówię co? Śmietanę.
Naprawdę tak mi powiedział, przy stole. Mówię, dawaj. Ja mówię, spróbuj to, jakie smaczne.
Herbatę on pije też?
Ja ziemniaczka do ust,
Herbatę
Herbatę tak, kupuję też tą herbatę taką.
wiesz, połówkę, tą piankę zebrałem, łyżeczką troszeczkę,
W butelkach, wiesz, tam
A, ale zwykłą herbatę, jakąś
Jakiś tam.
spróbowałem.
O tak,
Aha.
Dziadek, kubek podsuwałem, mówię, dawaj.
czekoladę.
A.
A mówię, o nie dziadku, jak to smaczne. Mówię, nie dam tobie. Dlaczego, wnuku? Wnuczku? Bo tam, mówię, śmietana jest, powiedziałeś. I smakuje. Ja po ziemniakach, później, wiesz co, wiecie, co robiłem?
Oj, ziemniaki ze śmietaną są.
Z wierzchu
Dzień dobry.
Dzień dobry.
krosiłem, wiecie co to, polewałem
Całe rodziny.
No.
Cześć.
tą śmietaną, tym
Dzień dobry.
Adaś.
pianą, po ziemniakach i jadłem.
No, dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Czekaj, ja dam po załawkę zaraz się wrócę.
Nie, dobry.
A my z dziećmi, bo dzieci też.
Dawaj ją trochę dać.
Też lubią?
Tak.